Witam wszystkich. Chciałbym w tym odcinku przedstawić rozwiązanie zadania z matury dwa tysiące dwudziestego z informatyki, zadanie czwarte, pary. W pliku pary mamy sto wierszy. Każdy wiersz to jest para, liczba oraz słowo. Zaczniemy od wczytania danych. Piszemy program, który będzie korzystał z biblioteki iostream, z biblioteki string do przetwarzania słów, napisów oraz z biblioteki fstream do przetwarzania plików. Pierwsza sprawa to zadeklarujemy sobie zmienną plikową, która od razu będzie skojarzona z naszym plikiem z danymi. Ifstream plik. Na początku będziemy pisać program i wczytamy dane z pliku przykładowego, do którego mamy odpowiedzi, więc piszemy sobie nazwę pliku przykład kropka T X T. Następnie potrzebujemy kolejnych struktur, żeby zapamiętać pary liczba słowo. Nie będziemy tworzyć żadnych złożonych struktur, po prostu liczby będziemy pamiętać w osobnej tablicy i słowa w osobnej. W jaki sposób będą powiązane liczby ze słowami? Przez wspólny indeks w tych tablicach. Czyli mamy pierwszą tablicę liczb, maksymalnie mamy sto elementów i druga tablica to będzie ta tablica słów. Nazywa się ta tablica słowo i to będzie też maksymalnie sto elementów. Następnie deklarujemy sobie zmienną indeksującą, która po wczytaniu danych będzie oznaczała liczbę wczytanych par i w pętli while wczytujemy sobie dane. Najpierw wczytujemy liczbę do tablicy liczba, a następnie słowo do tablicy słowo od, na pozycji i tej. Przepraszam, nie i tej, tylko n tej, bo mamy zmienną n. I tę zmienną za każdym odczytem, po każdym odczycie zwiększamy o jeden. Czyli tak, po zakończeniu tej pętli mamy wczytane dane do tablic liczba oraz do tablicy słowo, a liczba n mówi, ile odczytaliśmy tych par. Przechodzimy teraz do pierwszego podpunktu. W pierwszym podpunkcie jest coś na temat hipotezy Goldbacha, która mówi, że każda liczba całkowita większa od czterech jest sumą dwóch nieparzystych liczb pierwszych. I co mamy zrobić? Mamy każdą liczbę parzystą z pliku pary przedstawić w postaci sumy dwóch liczb pierwszych. Każdą liczbę parzystą.
Dobrze, jeżeli w tym pliku będzie czwórka, no to będzie to rozkład dwa i dwa, a każda liczba większa od cztery, parzysta, no będzie, będzie musiała być przedstawiona w postaci sumy dwóch nieparzystych liczb pierwszych. Więc może zajmiemy się tym przypadkiem. Napiszemy sobie po pierwsze funkcję pomocniczą, która sprawdza, czy dana liczba jest pierwsza. Zastosujemy standardowy algorytm. Mamy funkcję, która się nazywa pierwsza, przyjmuje jako argument liczbę całkowitą i sprawdza, czy nasza liczba n jest liczbą pierwszą. Zwraca true, jeśli jest, zwraca false, jeśli nie jest. Algorytm jest tego typu, że po prostu przeglądamy wszystkie potencjalne dzielniki, zaczynając od dwójki i w pętli while będziemy sobie sprawdzać, po pierwsze, czy nie przekroczyliśmy pierwiastka z n, bo jeżeli przekroczymy, to znaczy, że, że przeglądnęliśmy wszystkie te, powiedzmy, małe dzielniki. Jeżeli wśród małych nic nie znaleźliśmy w tym przedziale od dwa do pierwiastka z n, to znaczy, że dana liczba nie ma żadnego dzielnika pierwszego, czyli nie może być, czyli nie jest, czyli jest liczbą pierwszą. I tutaj właśnie sprawdzamy, sprawdzamy podzielność, czyli reszta z dzielenia n przez i. Jeżeli jest różne od zera, to kontynuujemy, to znaczy przechodzimy do kolejnej liczby i. I teraz po wyjściu z tej pętli, jeżeli i razy i jest większe od n, to znaczy ten warunek jest spełniony, jeżeli ten nie był, jeżeli ten warunek, ten drugi był zawsze spełniony, prawda? Bo wyszliśmy z powodu tego, że ten pierwszy nie był spełniony, a to oznacza, że nie znaleźliśmy żadnego dzielnika, czyli wtedy mamy zwrócić true. Wtedy mamy zwrócić true, w przeciwnym wypadku mamy zwrócić false. Mamy już funkcję, która sprawdza, czy dana liczba jest pierwsza. I teraz potrzebujemy funkcji, która dla danej liczby parzystej większej od cztery znajdzie właśnie taki rozkład. Może napiszmy, napiszmy tę funkcję tak, żeby ta czwórka też była załatwiona, ale najpierw myślimy, że ta liczba n jest liczbą parzystą większą od czterech. Nazwiemy naszą funkcję suma i co ta funkcja będzie zwracała? Ona będzie zwracała pierwszy składnik, ten mniejszy składnik, czy być może mniejszy składnik pierwszy, Bo ten drugi oczywiście sobie obliczymy bardzo łatwo. Więc argumentem będzie dana liczba i szukamy rozkładu, na, rozkładu tej liczby n na sumę k i n minus k, czyli wystarczy znaleźć k, no bo ta, ten drugi składnik to jest n minus k. W jaki sposób będziemy to robić? Na początku ustawmy sobie wartość zmiennej k na trzy, czyli zaczniemy, zaczniemy szukanie, sprawdzanie, czy, czy tym pierwszym składnikiem jest, jest liczba, najmniejsza liczba pierwsza nieparzysta. I w pętli będziemy sobie sprawdzać. Jeżeli k nie przekracza n pół oraz, oraz nieprawda, że nieprawda, że k jest pierwsza i n minus k jest pierwsza, to wtedy szukaj dalej, czyli zwiększ, przejdź do następnej liczby k. Czyli nie, jeśli nieprawda, że pierwsza od k oraz pierwsza od n minus k, to przejdź do kolejnej liczby pierwszej, czyli zwiększ k o dwa, bo skaczemy po liczbach nieparzystych. Zaczęliśmy od k równego trzy, skaczemy sobie po liczbach nieparzystych. I po wyjściu z tej pętli taki rozkład znajdziemy. Znajdziemy taki rozkład, no pod warunkiem oczywiście, że hipoteza Goldbacha jest prawdziwa. Z tematu zadania wynika, że przynajmniej dla tych danych w zadaniu ta hipoteza jest prawdziwa, zatem tutaj możemy zwrócić właśnie znaleziony, znaleziony składnik k, ale to nie działa w przypadku, gdy n jest równe cztery. W przypadku, gdy n jest równe cztery. To znaczy tak, bo my każdą liczbę mamy przedstawić w postaci sumy dwóch liczb pierwszych. Każdą liczbę parzystą. No najmniejszą parzystą jest dwójka, jej się nie da przedstawić w postaci sumy dwóch liczb pierwszych. Więc, więc tutaj jeszcze powinniśmy obsłużyć przypadek, gdy n jest równe cztery, więc możemy to zrobić przed pętlą. Mianowicie, jeśli, jeśli n jest równe cztery, zwróć Eee, zwróć dwa. Zwróć dwa. I już jest wszystko w porządku. Możemy przystąpić do realizacji punktu pierwszego, czyli tutaj mamy zadanie cztery kropka jeden. Przeglądamy wszystkie liczby, czyli i od zera, i mniejsze od n, i plus plus. Jeśli n jest parzyste, czyli jeśli dana liczba, nie n, tylko liczba od i, czyli jeśli ta kolejna liczba jest parzysta, to znaczy reszta z dzielenia przez dwa tej liczby jest równa zero, to musimy w zmiennej k sobie zapamiętać to, co nam zwróci funkcja suma p, tak, bo suma p szuka nam tego rozkładu i zwraca pierwszy składnik, ten nie większy z tego rozkładu na, na, na dwa składniki pierwsze. Czyli wywołujemy naszą funkcję, którą napisaliśmy przed chwilą. I już teraz wiemy, co trzeba wypisać. Mamy wypisać po pierwsze naszą liczbę, potem spację, mniejszy składnik, czyli nasze k, oraz spację i drugi składnik. A drugi składnik to jest liczba odjąć k. Liczba odjąć k. A następnie mamy wypisać koniec, koniec wiersza. Dobrze. Zobaczmy jeszcze na temat zadania. Tutaj jest jeszcze taki, taki warunek, że jeżeli istnieje więcej rozwiązań, należy wypisać składniki sumy o największej różnicy. To, że ten warunek jest, będzie spełniony w naszym rozwiązaniu, zapewnione jest przez to, że my poszukujemy tego pierwszego, pierwszego składnika od najmniejszej liczby pierwszej. W ten sposób zapewniamy sobie, że, że te, te, te dwa składniki k i n minus k mają największą możliwą różnicę. Możemy zobaczyć, czy nasz program się kompiluje na tym etapie. Tu jest jakiś błąd, brakuje, jest literówka. Ciągle brakuje tutaj a, tak. Teraz już jest dobrze. Zobaczmy.
Dla pliku przykładowego odpowiedź jest taka jak na obrazku. Sprawdźmy, czy to się zgadza z odpowiedziami. To się zgadza z odpowiedziami. Przystępujemy teraz do rozwiązania zadania cztery kropka dwa. Dla każdego słowa z pliku pary znajdź długość najdłuższego spójnego fragmentu tego słowa złożonego z identycznych liter. Wypisz znalezione fragmenty i ich długości oddzielone spacją. Jeżeli istnieją dwa fragmenty o takiej samej największej długości, podaj pierwszy z nich. Dobrze, czyli teraz potrzebujemy zapisać algorytm, który znajduje długość największej, najdłuższej serii tych samych liter w słowie. Czyli jest to bardzo y, podobna y, sprawa do, y, do problemu z tegorocznej matury próbnej. Długość y, najdłuższego ciągu spójnego tych samych, y, tych samych wartości. Przy czym tutaj jeszcze potrzebujemy pozycji, na której zaczyna się ta seria, najdłuższa seria tych samych liter. Zdefiniujemy sobie funkcję naj, która będzie zwracała naszą długość, czyli najdłuższą serię tych samych liter, pierwszą najdłuższą serię. Pierwszym argumentem będzie właśnie nasze słowo, natomiast pozycję tej, tej serii przekażemy przez referencję i to będzie argument oczywiście całkowity, nazwiemy go P. Potrzebujemy zmiennej D, która będzie, będzie po prostu pamiętała aktualnie najdłuższą serię. P na początku, czyli na początku zakładamy, że, że ta seria aktualna to oczywiście zaczyna się od indeksu zero, więc P jest zero i teraz w pętli for będziemy szukać kolejnych, kolejnych serii. Zobaczmy, jak to będzie realizowane. Czyli zmienna indeksująca i zaczyna się od zera, nie przekracza długości słowa, a kropka size, funkcja, metoda zwracająca liczbę znaków w słowie. I teraz tutaj zastosujemy coś takiego, że wprowadzimy sobie drugą zmienną indeksującą, której rola będzie taka, że ona będzie zaczynała się od wartości o jeden większej od, od i i to będzie zawsze początek nowej serii, natomiast zmienna j będzie przebiegała kolejne elementy serii składającej się z tych samych liter. Więc zaczynamy od wartości i plus jeden i w pętli while będziemy po prostu szli z tą zmienną j do końca serii i nawet za koniec serii, czyli zobaczymy, jak, jak to będzie realizowane za chwilkę. Oczywiście ta zmienna j również nie może przekroczyć zakresu, czyli mamy j mniejsze od a kropka size. I teraz j będziemy zwiększać, o ile a od i będzie równe a od j, czyli a od i równe a od j. Wtedy zwiększamy j o jeden. Po wyjściu z tej pętli mamy po prostu koniec serii i trze- trzeba zaktualizować długość. Czyli jeżeli aktualna długość największa jest mniejsza od długości tej serii, która się skończyła, czyli j minus i, to wtedy aktualizujemy d, czyli d przypisz j minus i oraz aktualizujemy początek tej serii, czyli p przypisz i. I teraz jak zaczynamy, skończyła się seria, przechodzimy do kolejnej serii, więc początkiem kolejnej serii to jest indeks j, czyli musimy przypisać i przypisz j. No i pętla zaczyna się od nowa, czyli j będzie tym następnym elementem i w tej pętli znowu while będziemy wyznaczali ostatni element za, za kolejną serią tych samych liter. Czyli po zakończeniu pętli for zwracamy obliczoną długość, czyli zwracamy d, natomiast przez referencję, przez argument p zwracamy pozycję najdłuższej serii. Mamy napisaną funkcję. Dzięki tej funkcji możemy w prosty sposób zrobić podpunkt cztery kropka dwa. Zadanie cztery kropka dwa. Musimy tak samo przeglądnąć wszystkie, wszystkie słowa, czyli wszystkie słowa. Zobaczmy dokładnie na temat zadania.
Czyli yy, dla każdego słowa yy, trzeba znaleźć właśnie najdłuższy spójny fragment złożony z tych samych liter. Dobrze, czyli wszystko, wszystko robi nasza funkcja naj. Czyli tak, potrzebujemy w tej pętli y, zmiennej p, żeby właśnie nasza funkcja przez referencję do tego p przekazała, gdzie ta seria znaleziona się zaczyna i obliczyła, y, zwróciła y, tutaj y, długość tej serii i tę długość zapamiętamy w zmiennej d. Czyli wywołujemy z naszą funkcję naj z argumentem słowo od i i drugi argument to jest p, gdzie zostanie przekazana pozycja najdłuższej serii tych samych liter. I teraz mamy wypisać, po pierwsze mamy wypisać tę serię. Użyjemy do tego funkcji bardzo przydatnej substr. Ta funkcja wycina z naszego, z naszego słowa, tak, słowo od i, wycina podciąg pod słowo, podaje się tutaj jako pierwszy argument pozycję i liczbę znaków, czyli długość d. Czyli długość d. I teraz jak wypiszemy naszą serię, to potem mamy wypisać spację i następnie długość tej serii, czyli d. I koniec, koniec wiersza. Koniec wiersza. Czyli to jest realizacja zadania cztery dwa. Zobaczmy, czy to się kompiluje. Zamkniemy program, kompilacja. Nie ma błędów. Zobaczmy, jak to, jak to działa. No, wykonało się zadanie. I teraz możemy zobaczyć, czy, czy to się wszystko zgadza z, plik- z odpowiedziami do przykładu. Wygląda na to, że się zgadza. Wygląda na to, że się zgadza. Dobrze, to teraz zróbmy ostatni podpunkt, zadanie cztery kropka trzy. W zadaniu cztery kropka trzy mamy, mamy zdefiniowany porządek, yy, porządek wśród par. Liczba słowo. Co to znaczy, że para liczba jeden słowo jeden jest mniejsza od pary liczba dwa słowo dwa? Ona jest mniejsza, jeżeli liczba jeden jest mniejsza od liczby dwa, albo liczba jeden jest równa liczbie dwa oraz słowo jeden jest leksykograficznie mniejsze od słowo dwa.
Czyli tak, co trzeba zrobić? Trzeba rozważyć wszystkie pary zapisane w tym naszym pliku z danymi, dla których liczba jest równa długości słowa i wypisać taką parę, która jest mniejsza od wszystkich pozostałych. Czyli trzeba wypisać parę najmniejszą według tego porządku, który jest zdefiniowany przez te dwa warunki, czy przez ten jeden taki złożony warunek. To albo to. Dobrze, to przystąpmy do realizacji tego, tego zadania. Musimy przeglądnąć nasze dane znowu od początku, czyli mamy pętlę, pętlę for i chcemy tutaj znaleźć parę najmniejszą, ale algorytm, który znajduje wartość najmniejszą, no na początku zaczyna od, od pierwszej wartości, którą, którą uznajemy za najmniejszą i potem przeglądając kolejne, kolejne, kolejne wartości aktualizujemy nasze minimum. Więc chcemy teraz znaleźć przed naszą pętlą, chcemy znaleźć pierwszą parę, która spełnia warunek, że liczba jest równa długości słowa. Czyli ustawmy sobie tutaj zmienną indeksującą m i w pętli while znajdziemy parę, która spełnia właśnie ten warunek. Czyli, czyli tak, no zakładamy, że ta para istnieje, więc możemy tutaj nie kontrolować zakresu, bo z treści zadania wynika, że w danych taka para istnieje, która spełnia warunek, że liczba od m jest, jest równa słowo od m kropka size. Czyli liczba jest równa długości słowa, ale my musimy znaleźć, e, znaleźć taką parę, więc powtarzamy, pętla się e, powtarza, jeżeli ten warunek oczywiście nie jest spełniony, bo wtedy przechodzimy do kolejnego numeru pary, tak? Do kolejnego numeru, czyli m, m plus plus. Natomiast jeśli wyjdziemy z tej pętli, to m ta para to właśnie będzie ta pierwsza para, która, dla której ten warunek zachodzi, czyli równość zachodzi. Czyli teraz y, wiemy, że liczba od m to jest równe słowo od m kropka size. I teraz, y, tą zmien-, y, teraz w tej pętli, która jest niżej, będziemy porównywać y, m tą parę z i tą parą, czyli już y, ze zmienną indeksującą i zaczynamy od m plus jeden. Od m plus jeden. I tutaj interesuje nas oczywiście taka para, która spełnia warunek, że liczba od i jest równa słowo od i kropka size.
Wtedy jest, jest sens porównywać naszą i tą parę z m tą parą. I teraz porównujemy, czyli jeżeli się okaże, że i ta para jest mniejsza, to zapiszmy ten warunek, że i ta para jest mniejsza od m tej pary, czyli liczba od i jest mniejsza od liczba od m lub, lub co? Liczba od i jest równa liczba od m oraz, oraz leksykograficznie słowo, li, słowo od i jest mniejsze od słowo od m. Czyli zapiszmy to. Tak się dobrze składa, że dla typu string w języku C plus plus jest zdefiniowany operator mniejsze i on dokładnie oznacza porządek mniejsze w porządku leksykograficznym. Czyli słowo od i jest mniejsze od słowo od m. Czyli ten warunek, jeśli jest spełniony, to oznacza, że i ta para, czyli ta kolejna, którą przetwarzamy, jest mniejsza od m tej pary, czyli aktualnie najmniejszej. No to w takim razie trzeba zaktualizować, że, że ta najmniejsza to jest ta ita, tak? Aktualnie najmniejsza to jest ita. Czyli tutaj mamy aktualizację. Po zakończeniu tej pętli m wskazuje na najmniejszą parę. I właśnie tę parę wypisujemy, czyli wypisujemy liczba od m, spacja, słowo od m i znak końca wiersza. Mamy zrobione zadanie cztery kropka trzy. To teraz dobrze by było wypisać jeszcze przed każdą odpowiedzią do zadania, wypisać numer tego zadania, czyli tu sobie wypiszemy cout endline cztery kropka jeden endline. To samo, coś podobnego będzie przed odpowiedzią do zadania cztery kropka dwa i tak samo przed odpowiedzią do zadania cztery kropka trzy. I teraz jak to wszystko mamy wypisane na konsoli, Mamy tam jakieś odpowiedzi. Dla, to są odpowiedzi dla, plik, dla pliku z danymi przykładowymi. Możemy porównać to z tymi odpowiedziami zamieszczonymi, ale oczywiście trzeba zmienić i wczytać tutaj dane z pliku z, z tymi danymi, dla których mamy zrobić to zadanie. Ten plik nazywa się pary kropka T X T. Teraz zobaczmy, jakie są odpowiedzi. No, odpowiedzi są, są takie. Teraz dobrze by było, żeby te odpowiedzi zapisać w pliku. Można to zrobić bardzo prosto. Przechodzimy tam, gdzie jest skompilowany program. Wchodzimy sobie do konsoli i wy, wywołujemy nasz program i to, co on wypisze na konsolę, przekierowujemy do pliku wyniki cztery kropka T X T. I teraz mamy już odpowiedzi zapisane w pliku. Mamy odpowiedzi zapisane w pliku. Czyli zadanie numer cztery. Wszystkie trzy podpunkty tego zadania zostały zrobione. Dziękuję za uwagę.